Dzień dobry, witam w poranku. Z całą pewnością niektórzy z Was widzieli takie filmiki.
Przykładam breloczek, zamek otwiera się. Teraz flipperem emuluję breloczek i bum, też działa.
Ludzie wykorzystywali to urządzenie, czyli Flippera Zero, do tego, aby przykładowo wyłączać, robić różne psikusy i wyłączać odbiorniki, zmieniać wskazania tablic, które podają ceny benzyny, otwierać klapki w samochodach Tesli albo szlabany lub też zamki elektroniczne poprzez kopiowanie breloczków. To niepozorne urządzenie, które przypomina trochę te urządzenia takie Tamagotchi kiedyś w latach dziewięćdziesiątych były, zrobiło ogólnoświatową furorę, a szczególnie na Kickstarterze, gdzie zebrało prawie pięć milionów dolarów. Co ciekawe, kanadyjski rząd planuje zakazania jego sprzedaży, bo obawia się tego, że może zostać wykorzystywane do kradzieży samochodu. Natomiast Brazylia już to zrobiła, bo uważa, że ułatwia znacząco to urządzenie działalność przestępczą. Czy te reakcje są faktycznie w jakiś sposób usprawiedliwione, a może przesadzone? No, sprawdzimy to w dzisiejszym odcinku. Pomysł na Flippera Zero narodził się w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Grupa znajomych potrzebowała skutecznego i takiego multitulti urządzenia, które służyłoby do tego, żeby przetestować zabezpieczenia systemów teleinformatycznych. Później postanowili, że to, co opracowali, będą sprzedawać ludziom i dodatkowo no, zrobią to, ale ograniczając pewne funkcje urządzenia, żeby nie łamać prawa. Jak to działa? Urządzenie składa się z kilku modułów. Między innymi ma nadajnik, odbiornik, który pracuje w paśmie do jednego gigaherca i może obsługiwać transmisje cyfrowe w tymże paśmie. A to może służyć do kontroli pracy różnych systemów kontroli dostępu i ogólnie systemów bezprzewodowych. Czyli mamy tutaj na przykład bramy wjazdowe, jakieś garaże, systemy bezkluczykowe i wiele innych, na przykład systemów internetu rzeczy, czyli tych czujników, różnych czajników i tak dalej. Ale to jeszcze nie wszystko. Gdy posiadasz brelok R F I D albo N F C lub też kartę, no to możesz wykorzystać to urządzenie, żeby wyciągnąć tam zapisany kod. I później ten kod, ogólnie działanie karty, możesz emulować przy pomocy tego urządzenia, czyli zamiast karty przykładasz to urządzenie albo przekopiować do innej karty albo breloka. Są obsługiwane wszystkie główne standardy i do czego to możesz wykorzystać? No sobie kopiujesz taki e, brelok i później otwierasz drzwi do domu, do hotelu, do hotelowego sejfu. Dodatkowo w urządzeniu jest wbudowany nadajnik i odbiornik podczerwieni, przez co możesz znowu emulować działanie różnych pilotów, które służą do sterowania pracą telewizora, klimatyzacji czy też zestawu audio. Są już gotowe biblioteki dla różnych modeli, dla różnych producentów, takich właśnie kodów, a gdy nie ma takiej biblioteki, to możesz sobie przechwycić kod wysyłany przez podczerwień i później go powtarzać przy pomocy tego urządzenia.
W urządzenie jest również wbudowany moduł Bluetooth, który może służyć do ataków Bluetooth spamming, które polegają na tym, że można wysyłać różne komunikaty czy też wiadomości niechciane dla osób, które znajdują się w zasięgu urządzenia. Flipper Zero to też wyprowadzone na zewnątrz porty wejścia i wyjścia, co przyda się bardziej zaawansowanym użytkownikom, którzy mogą podpiąć tam dowolne rzeczy, na przykład moduł Wi-Fi, który może później służyć do rozłączania przykładowo urządzeń, które są w naszym otoczeniu. Czy to wszystko oznacza, że dostaliśmy magiczne urządzenie do manipulowania każdym urządzeniem bezprzewodowym? No, nie do końca. Flipper w większości przypadków może zaatakować bowiem tylko jakieś stare standardy i takie właśnie transmisje, które są bez uwierzytelnienia. W internecie możemy znaleźć dużo filmów, gdzie tam różni ludzie wykorzystują to urządzenie, żeby otwierać samochody. Czy to faktycznie takie proste jest? No nie do końca, bo współczesne samochody w tych kluczykach wykorzystują zmienne kodowanie i za każdym razem te kody się zmieniają. Jeden wygenerowany jest później usuwany i już drugi raz się nie otworzy samochodu, więc e, nawet jeżeli sobie przechwycimy jeden kod z takiego kluczyka, i to musimy robić poza zasięgiem, żeby samochód tego kodu nie zauważył, i później odtworzymy ten kod w pobliżu samochodu przy pomocy tego urządzenia, no to otworzymy raz auto, ale już nic więcej nie zrobimy, bo już tamten kod jest usunięty, a urządzenie nie potrafi generować nowy. Także ten flipper to bardziej taki jest według mnie marketing, a nie jakieś magiczne urządzenie, które złamie wszystkie transmisje bezprzewodowe i uczyni z was no, prawdziwych hakerów. To bardziej taka zabawka dla geeków, którzy się interesują elektroniką. Dzięki temu mogą rozwijać swoją wiedzę, podłączyć różne moduły, czy pozgrywać różne nieoficjalne softy, które zwiększą trochę możliwości tego urządzenia. W ogóle dla takich geeków to polecam coś innego niż tego flippera. Po prostu można kupić płytkę Arduino albo Raspberry Pi, dołączyć kilka modułów, na przykład Wi-Fi, czy, czy tam ten na przykład chip do transmisji do jednego gigaherca i sobie samemu zrobić to, co flipper za niemal tysiąc złotych oferuje, a my to zrobimy w kilkadziesiąt złotych. Innym sposobem jest wykorzystanie bardzo taniego modułu E S P osiemdziesiąt dwa sześćdziesiąt sześć. Mam go tutaj ze sobą i oprócz tego, że może do fajnych różnych zastosowań służyć, bo można sobie internet rzeczy w domu zrobić, to możemy coś takiego kupić, to parę złotych kosztuje, połączyć z komputerem, taki soft do środka wgrać. Teraz widzicie stronę, gdzie są instrukcje, jak to zrobić. I stworzyć urządzenie, które będzie służyło, to wezmę w cudzysłów, do hakowania Wi-Fi w zasięgu, czyli na przykład będziecie mogli rozłączyć Wi-Fi sąsiadowi, który zbyt głośno muzyki słucha. A co ja mógłbym teraz zrobić z takim modułem? No na przykład mogę postarać się rozłączyć urządzenia, które są połączone z routerem Wi-Fi kanału zero. No, wystarczy podłączyć, tu już wgrałem soft, wciskam przycisk i